Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przygotowałam dla Was aktualizację tagu, co jest w mojej torebce. Powiem Wam, że od jakiegoś czasu korzystam właśnie codziennie z tej torebki Mohito, którą możecie zobaczyć. Tu Wam wstawię zdjęcie. Jest to torebka, którą kupiłam ostatnio i jestem z niej mega zadowolona. Jest ona bardzo pojemna. I tak przyszło mi do głowy, że dawno nie robiłam porządku w tej właśnie torebce, że może pokażę Wam, co na co dzień noszę właśnie w środku. Tutaj w środku, w tej torebce są jakby dwie przegródki, które są przedzielone na środku specjalną komorą z zamkiem. O, nie wiem, to może być portmonetka, może być po prostu skrytka na ważniejsze rzeczy. I tutaj na plecach również jest dodatkowa kieszonka z zamkiem. Dlatego teraz po kolei będę Wam pokazywać, co się znajduje. Ja ogólnie mam taką zasadę, że tutaj od przodu wsadzam rzeczy mniej wartościowe. W tej właśnie kosmetyczce na zamek mam wszelkiego rodzaju rzeczy pielęgnacyjne, czyli pomadki, lusterka, chusteczki i tak dalej, żeby po prostu nie latały po całej torebce. Tylko większe rzeczy właśnie z artykułów kosmetycznych czy pielęgnacyjnych mam tutaj z przodu, a z tyłu mam bardzo cenne rzeczy typu telefon, klucze, portfel i tak dalej. Dlatego teraz zacznę właśnie od tej tylnej kieszeni, od tych ważniejszych rzeczy i będę szła do przodu. Dlatego tak, zaczynamy. Tutaj zawsze za zamkiem, żeby było bezpieczne, trzymam klucze, jak możecie zobaczyć. I żeby było śmieszniej, ten bryloczek miałam przypięty kiedyś do portfela, a teraz po zmianie portfela właśnie przypięłam go do kluczy. I tu są moje klucze. Następnie tutaj w tej przegródce pierwszy z brzegu jest zawsze telefon, czyli moje Sony Xperia M cztery Aqua, bo pewnie zaraz pojawią się pytania. Tutaj z takim case'em w kwiatki. Mam również drugi telefon z drugim numerem służbowym, czyli mój L G Spirit, ale jego nie zawsze noszę, a ten telefon zawsze jest w mojej torebce. Następnie mam tutaj swój nowy portfel, który kupiłam ostatnio w Avonie i według mnie jest on prześliczny, jest idealny, duży, fajnie wszystko mi się tutaj w nim mieści, jest wygodny, ten zamek jest szeroki, naprawdę bardzo dobrze mi się użytkuje, dlatego jestem z niego bardzo zadowolona. Mam również drugi portfelik z Avonu. Tutaj w tym portfelu mam wszystkie karty lojalnościowe, wlepki i wszystkiego rodzaju takie drobne rzeczy, które nie muszę mieć w portfelu, ale które są mi przydatne. I tak, ja lubię to podzielić, bo jak do tej pory wszystkie karty miałam w starym portfelu, to on był naprawdę gruby i ciężki, nie mogłam sobie z nim poradzić, dlatego właśnie rozbiłam sobie to na dwa portfele. I to jest koniec tej kieszeni.
Jak widzicie, ja w tej kieszeni naprawdę mam tylko rzeczy pierwszej potrzeby, żeby wiedzieć, że tutaj jest portfel, telefon, że jeżeli, nie wiem, płacę czy odbieram, żebym mogła wszystko szybko znaleźć. I właśnie to, że ta torba ma tyle właśnie przedziałek i przegródek, łatwo jest wszystko posegregować i łatwo jest wszystko znaleźć w tej torbie. Następnie tutaj w środkowej kieszeni mam wszystkie drobne rzeczy, które są mi potrzebne. Czyli tak, przede wszystkim mokre, nawilżone chusteczki, akurat Kreksa, to jest końcówka, chyba została jedna, ale zawsze lubię mieć przy sobie takie nawilżone chusteczki, żeby na przykład coś przetrzeć, czy dłonie, czy cokolwiek. Chusteczki higieniczne, to chyba każdy ma w torebce. Tutaj mam akurat kredkę z Golden Rose w kolorze zero dziewięć, czyli takiej ostrej czerwieni. Musiałam mieć ostatnio na usta. Ja ogólnie mam bardzo dużo zawsze produktów do ust. O, jest również pomadka z Maybelline, Galactic Mouth, moja ulubiona. Tutaj mam również leki. Ja akurat przeciwbólowych nie noszę, wolę nosić rozkurczowe. Częściej są mi potrzebne. Akurat to są leki, które mi się zawsze sprawdzają przy Skopolan. Polecam, szczególnie na przykład przy bólach brzucha czy nerek. Tutaj mam również moje bardzo stare i rozwalone lusterko ze szczotką z Avonu. Ale fajnie, że jest w dwóch częściach, bo łatwiej się nawet gdzieś przyczesać. Kupiłam nowe, ale powiem wam, że mam tak sentyment do tego starego, że ciężko mi go wyrzucić, ale chyba już będę musiała go wymienić. Tak właśnie mam zawsze przy sobie. Kolejne produkty do ust, czyli tutaj mamy pomadkę z Avonu, ze starej serii limitowanej w fiolecie. Tutaj mamy również pomadkę z Avonu w czerwieni. Zaraz wam może pokażę od razu. Ta jest bardzo ładna, taka zgaszona czerwień z brązem, też bardzo fajny kolor. Jak widzicie, ja mam bardzo dużo produktów do ust w torebce akurat. Próbka perfum, którą dostałam przy zakupach w Douglasie oraz kolejna pomadka, tym razem z Catrice, w takim bardzo fajnym kolorze różowym. Jedyna chyba różowa, którą mam. Jak widzicie, coś takiego. Ja zawsze mam dużo produktów do ust, bo codziennie mam zazwyczaj coś innego i potem wrzucam do torebki i nie wyciągam. Dlatego właśnie tak to się przedstawia. Przepraszam, że jest tyle cięć, ale no niestety muszę ją co jakiś czas tą torbę poprawiać, bo jest dość ciężka. Ale też mam tutaj dużo rzeczy i chcę Wam wszystko na spokojnie pokazać. Dlatego zaczynamy już ostatnią przegrodę tutaj z przodu i zawsze z brzegu jest krem do rąk. Ja ogólnie rzadko kiedy kremuję ręce, ale lubię mieć przy sobie, bo często moje koleżanki zapominają kremu do rąk, proszę. Tym razem już korzystam z kremu z Ever, który dostałam. Ten krem dostałam od jednej z Was w przesyłce i powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczona tym kremem. Jest fajny, naprawdę fajny. Do tej pory nosiłam taki mały z U S. Niestety mam już końcówkę i jest mi ciężko samej wycisnąć, dlatego stwierdziłam, że będę go stosować w domu, kiedy poproszę kogoś o pomoc, a też wrzuciłam właśnie ten krem.
Następne coś, co zawsze się przydaje, czyli mój powerbank. Od razu z podłączonym kablem. To jest właśnie dość ciężkie. Ja akurat kupiłam go w Auchan, taki czerwony. On mi wystarcza na dwa naładowania telefonu. Kolejna rzecz to są teksty z próby, jakieś próbne. Jak widzicie, nawet nuty, bo zazwyczaj jeżeli są to już teksty takie stałe, no to wsadzam je normalnie do śpiewnika, tam gdzie mam nuty wszystkie. A jeżeli dostaję próbne albo na przykład zapomnę śpiewnika, to mam w torbie. A akurat z ostatniej próby jest tekst mojej ulubionej piosenki, Niechaj stąpi duch twój. Następnie mam tutaj taką kosmetyczkę wsówki, którą kupiłam kiedyś w Pepco. I zazwyczaj jeżeli mam inną torebkę, to właśnie korzystam z tej kosmetyczki na wszystkie drobiazgi, ale że akurat ta torebka ma tutaj taką fajną przegródkę, dlatego też tutaj mam tylko konkretne rzeczy. Mam tutaj oczywiście gumę Orbit, moją ulubioną, czyli ta y, tropikalna. I co my tu jeszcze mamy? No i, i bibułki matujące z Catrice. Jak widzicie, akurat w tej torbie kosmetyczka jest dość pusta. Następnie mam swój podróżny Tangle Teezer. W dużej torbie akurat mi się mieści i lubię mieć szczerze mówiąc szczotkę. Chociaż wiem, że jeżeli bym miała mniejszą, to po prostu bym go nie nosiła. Bo on jest bardziej, wiecie, gdzieś jedziemy, ale jak mam taką dużą torebkę, to go noszę. Bo po prostu lubię. Tutaj mam również słuchawki do mojej Sony Xperii. Jak widzicie, również długopis, o którym Wam ostatnio opowiadałam. I I O S o smaku truskawkowym. Zawsze muszę mieć balsam do ust w torebce. Na koniec Wam coś, o czym zupełnie zapomniałam, że noszę w torebce. Jest to taki oto ceramiczny aniołek, który dostałam od księdza na Dzień Kobiet. Wszystkie dziewczyny właśnie z grupy przygotowującej Światowe Dni Młodzieży, właśnie ze wspólnoty, dostaliśmy w prezencie aniołka na Dzień Kobiet. I powiem Wam, że zapomniałam o nim i naszego Dnia Kobiet jakoś tak w torebce. Ale fajnie, postawię go sobie może tam z tyłu do tamtego, zobaczymy. Ja akurat mam bardzo dużo aniołków i często je dostaję. Ale powiem Wam, że nie zbieram ich jakoś wybitnie i ciekawe, nie? W torebce damskiej ceramiczny aniołek, czemu by nie? To już by było wszystko. Mam nadzieję, że ten film przypadł Wam do gustu. Napiszcie mi, co Wy zazwyczaj nosicie dziewczyny w torebkach, albo co Wy chłopacy nosicie w plecakach. Może jest coś, bez czego nie możecie się obejść. Zachęcam Was również do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Widzimy się jutro. Trzymajcie się. Cześć.